Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale S S A, kolejny odcinek ze skrzydłowego trybu na Nuke'u.
Охренеть, со мной ютубер в катке, охренеть.
Co mówisz?
Капец. Со мной ютубер в катке, капец. Окно есть.
Aha.
Ну ты так в курсе. Кажется, он в окне слева. Да, слева. Да себя перед тобой. О, ты на лестнице.
Can you speak Polish?
Вин.
Dawaj mi swojego, swój pistolet. Idę to zrobić. Dobra, nice. Mamy pierwszą, pierwszą rundę.
Но нет, окно.
Nice.
Там.
Dead. jeden H P. To jest cud. Normalnie cud. Wydaje się takie easy, ale wiecie, jak to jest w C S-ie. Lepiej nie chwalić się przed zachodem słońca, bo wielokrotnie już można było przy meczach doświadczyć różnych rzeczy. Wiadomo. No tam ma koniec. <laughs> cztery zero. Jak na razie, bez straty rundy, bez straty, bez ani jednego zgonu. Na razie jest ok. Aha. Trochę się zdradził chyba, mi się wydaje. Mhm. Niepotrzebnie, niepotrzebnie moim zdaniem. Mógł sfejkować, że tam idzie i zostać tu. Tak mi się wydaje. Wow, YouTuber play with me. YouTuber gra ze mną. Eee, ty. Ja mam jakiegoś farta w tym meczu.
K.
cztery H P. A wcześniej miałem jeden H P, a teraz cztery.
And.
To jest niemożliwe.
Lucky.
Two window.
Dwóch okno mówisz? Zobaczymy, bo jeden teraz może się cofnąć jeszcze.
One half maybe low.
Chyba dostał w głowę.
Low H P, half H P.
Okej. Nie wiem, czy, nie wiem, czy on się nie dostał ode mnie w głowę. By miał większego loba. Dobra, świetnie. Dobrze, że on już tędy wyszedł, bo chciałem sprawdzić te drzwi tutaj, na te krótkie. <laughs> To by mógł być błąd. sześć, jeden raz.
A V P.
I tak nie za bardzo właśnie. Fajnie. Zaryzykuję. Nie opłaciło się, jednak nie. Alalalala. Nie. Już nie wiedziałem, co zrobić. <laughs> Przy tym. Dwa zgony tylko. osiem killi może być. Dobra, sześć dwa dla nas. Najważniejsze. Szkoda tej rundy, bo trochę zagraliśmy to tak nie za fajnie.
Ramp. Left.
Dobra, pięknie. Poszło info. Siódma runda dla nas. Trochę bym się zdziwił, gdyby przy wygranej, przy tej porażce, co miałem wcześniej, żebym awansował do Goldena. No to, to już tak nieraz było. Dobra. O, ty nie, nie. Właściwie to czemu ja w nie, nie strzelałem, bo... Nie wiem, nie wiem. Dobra, pierwszego zabijamy, mamy dwa na jeden, nie robimy to. Ty frajerze jeden. Mój błąd znowu. siedem cztery. Zaczynają oni grać teraz.
Pomarnuj sobie trochę tego magazynku. O nie. Ajajajajaj. Teraz co? Super. Tego mi było trzeba. No co?
Nice.
No, no. Nie wiem. Jak ja nawet w niego nie potrafię ani jednego celnego strzału dać. Nie mają comeback. Już było tak pięknie. Cztery rundy pod rząd. Nie wiem, jak mogliśmy pozwolić im zrobić taki comeback.
Я thirty-five.
Jeszcze jeden gdzieś. Dobra, mamy przynajmniej tą rundę. osiem sześć już nie przegraliśmy przynajmniej. osiem sześć. Jednego mniej mają. I dobra, że poszedłem tędy jeszcze. <laughs> dziewięć. Dziewiąta runda nasza, tym samym wygrywamy już. Najwyższy procent strzał w głowę, dziewięćdziesiąt procent. Super. dwanaście killi. Awansu nie ma, nie ma. <laughs> A wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, jak to nowy. I widzimy się w następnych filmach. Siemka.